Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jak już widzicie na tapecie dynia. Nie będziemy robić zupy dyniowej, niestety, ponieważ jej nie lubię, nie przepadam za zupą dyniową, ale zrobimy sobie pyszną dynię do słoiczków. Będziemy potrzebować dynię, cukier, sól i wodę. Zapraszam na film. Pierwsze, kochani, co robimy, musimy obrać dynię ze skórki, wyciągnąć wszystkie pestki ze środka i pokroić dynię w grubszą kostkę. Ja Was tym nie będę zanudzać, bo zaufajcie mi, naprawdę omęczę się przy obieraniu dyni i krojeniu tej dyni. Dynia jest okropnie twarda, ja tego nienawidzę robić, ale szkoda mi jest wywalić tej dyni. Dlatego pokażę Wam, jak zrobić dynię w słoiczkach. Moja dynia w środku miała tyle pestek i ja tych pestek nie wyrzucę. Pokażę Wam też, co zrobimy z tymi pestkami. Teraz oczywiście biorę moją dynię, obiorę z tej skórki, pokroję ją w grubszą kostkę i już do Was wracam. Jak już widzicie, dynię mam obraną, pokrojoną w grubą kostkę. Teraz do garczka dajemy tą dynię, zalewamy wodą, dajemy na gaz i gotujemy do miękkości. A ja w międzyczasie teraz pokażę Wam, nastawię dynię i pokażę Wam, co robimy z tymi pestkami. Bierzemy sobie miseczkę, dajemy te pestki do miski i zalewamy zimną wodą. Obok przygotujcie sobie papier ręcznikowy, żeby potem osuszyć te pestki. Co robimy? Opłukujemy te pestki właśnie z tego miąższu z dyni, tak? Chodzi o to, żeby pestki były czyściusieńkie, bez żadnych tych włókien. Jak już wszystkie opłuczemy, kładziemy sobie na papier ręcznikowy, osuszamy je. Bierzemy sobie jakąś blaszkę, na spód wykładamy papier pergaminowy i wszystkie te pesteczki wykładamy o tak równomiernie, żeby one się fajnie obsuszały. Posypałam sobie swoje nasionka troszeczkę solą i będę wkładać moje nasiona do piekarnika. Nastawiam najniższą temperaturę, jaką mam w piekarniku i będę suszyć te nasionka przez godzinkę lub półtorej. Nasionka włożone już są do piekarnika i będą się fajnie obsuszać. Bierzemy naszą ugotowaną dynię, przekładamy do blendera. Będziemy miksować tą dynię, tylko zanim zaczniemy ją miksować, to dodamy sobie dwie chochelki tej właśnie wody, w której dynia się gotowała.
Dodajemy do tego wszystkiego jedną łyżkę stołową cukru oraz dwie szczypty soli. I teraz wszystko to blendujemy. Przygotowujecie sobie słoiczki, oczywiście wypaszcie je porządnie wrzątkiem, żeby żadnej bakterii w nich nie było. I przekładamy teraz naszą gotową pulpę właśnie do tych słoiczków. Jak już, kochani, widzicie, tutaj mam dwa małe słoiczki przygotowane do pasteryzacji i pół słoika dużego dyni, której nie będę pasteryzować, tylko zakręcę, poczekam aż ostygnie i włożę do lodówki. I na pewno w ciągu kilku dni ja tą dynię zużyję. Natomiast tej dyni nie zużyję tak szybko, dlatego będzie pasteryzacja. Dynię, pamiętajcie, nie pakujcie po same brzegi, bo podczas pasteryzacji, jeżeli dacie po same brzegi dynię, to ona może Wam wyszczelić i wtedy będzie klops totalny, tak? Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Dodałam cukier i sól. I to są dwa naturalne konserwanty, które dodajecie do każdego produktu praktycznie warzywnego. Teraz zakręcę sobie moje słoiczki, przejdę do pasteryzacji. Jeżeli nie wiecie, jak pasteryzować takie słoiki, to przejdźcie do mojej playlisty i w mojej playliście znajdziecie przetwory. I tam w którymś z filmików pokazuję, jak pasteryzuję właśnie takie słoiczki, żeby dłużej wytrzymały, żeby się porządnie zamknęły, żeby bakterie do tego słoiczka nie weszły. Za chwilę wyciągamy nasze pestki i pokażę Wam, jak to wygląda. Moja dynia jest już zapasteryzowana. Teraz czekam, żeby słoiczki porządnie ostygły i dopiero wtedy takie słoiczki włożę do lodówki i mogą stać nawet i pół roku. Nic się z nimi nie stanie. Obok mam przygotowane pestki z dyni, które suszyłam godzinę i dwadzieścia minut. Są naprawdę pyszne. Te ze sklepu pestki to się kompletnie umywają przy tych. Musicie skosztować. Takie pestki możecie jeść spokojnie z łupinkami. Mm, są chrupiące. Są po prostu pyszne. Przepraszam, nie mogłam się opanować. A ja już dziękuję Wam serdecznie za oglądnięcie tego filmiku. Zapraszam Was na kolejne. Życzę Wam smacznego i do usłyszenia. Pa, pa.